Fundusz na niskoemisyjny transport to jest najbardziej tajemnicza ustawa czternastego posiedzenia Sejmu. Dla przypomnienia, fundusz istniał już na te cele od paru lat, pieniądze nie było, nie były wydatkowane, a teraz są przenoszone, tylko uwaga, mniej tych pieniędzy, prawie że połowa tych pieniędzy, które były na inne cele związane z, z ekologią. No i teraz należy zadać sobie pytanie, o co tu tak naprawdę chodzi? Czy tutaj mamy do czynienia z, z indolencją rządu, że nie jest w stanie na tak ważne cele społeczne i ekologiczne wydać tych pieniędzy? Czy chodzi o jakieś, no, no nie wiem, no jakieś tutaj, nie, nie chcę mówić, czy krętactwo, ale po prostu mamy do, do czynienia z jakimiś bardzo dziwnymi ruchami. E, dlatego też ważne jest, żeby dowiedzieć się, jakie są intencje w przeniesieniu tych funduszy, przy okazji je zmniejszając na inny e, fundusz. A i ostatnia uwaga, jeśli pan marszałek szanowny pozwoli, z którą mam nadzieję, że pan marszałek się również zgodzi.
Ale króciutko.
Oboje jesteśmy posłami ze Śląska. Tam kwestie zanieczyszczenia, kwestie ekologiczne są szczególnie poważne i z tego punktu widzenia tak ważne jest, żeby te pieniądze zostały jak najszybciej, w najlepszy sposób spożytkowane na transport niskoemisyjny i po drodze nigdzie nie zginął. Dziękuję bardzo.